Bardzo ważna sprawa w Twoim życiu. Co Tobie naprawdę, co w Twoim sercu jest, na czym Tobie najbardziej zależy. Dzisiaj o tym sobie porozmawiam, bo ojciec Pio bardzo tutaj zauważa, trzeba dawać chwałę Bogu, a nie ludziom, a nie światu. Samaria. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski. Tu jesteśmy po to, aby poznać Ojca Pio, podążać Jego śladami. No i patrzcie, ojciec Pio mówi tak, tylko Bogu oddawaj chwałę, a nie ludziom. Czcij swego Stwórcę, a nie marne stworzenie. Przez cały czas swego ziemskiego bytowania ucz się znosić gorycz, aby móc uczestniczyć w cierpieniach Chrystusa. I to jest, widzisz, ciekawe. Świat, który jest, który żyje na chwałę Bożą, jest zupełnie innym światem niż dzisiejszy świat. Dzisiejszy świat jest światem materialistycznym. Światem, który nawet jeżeli chcesz zmieniać świat, to dla świata, a nie dla Pana Boga. I wielokrotnie już w imię postępu, w imię czegoś niszczono piękne rzeczy, wspaniałe instytucje, które dawały piękną cywilizację, taką organiczną, taką naturalną. Chociażby gildie, cechy zostały zniszczone przez rewolucyjny świat. I wiele innych rzeczy, tak jak dzisiaj chociażby się niszczy rodzinę. Więc widzisz, to co chodzi, więc trzeba żyć oddając chwałę Panu Bogu. I to na Panu Bogu trzeba nam nas zależeć. I jak to osiągnąć w sumie? Bo to ojciec Pio mówi, tylko Bogu oddawaj chwałę. No co ja mam codziennie chodzić i co ze sztandarem, z różańcem o tak chodzić? Warto też się modlić w autobusie, w tym, wyjmować różaniec. Pewnie, przyznawać się do wiary. To jest piękne świadectwo, zrobić znak krzyża w pracy. Czasem się boimy tego, ojej, co to będzie? Nie wiem, tam już, już szef ma tego, Kałasznikowa tam z tyłu ma w szafie schowanego. Jak ja zrobię ten, to popatrzył się na mnie. No niech się patrzył, no. Jestem katolikiem i robię znak krzyża. Czemu mam nie robić? <laughs> I widzicie, oddawać chwałę Panu Bogu, a więc żyć z takiego pragnienia dawania chwały, a więc ofiarowywać Mu, żyć taką modlitwą też serca, a więc to, co masz w sercu, ofiarowujesz. I widzisz, to nie znaczy, że to życie będzie łatwe. To nie znaczy, że będzie przyjemne nagle. Ja teraz zdecyduję od tego momentu, oddaję chwałę Panu Bogu i już nie mam cierpienia. Tak nie jest. Będziesz cierpiał. Będziesz miał problemy, będziesz miał zmagania, bo takie jest życie. Ten etap tutaj to jest tylko przyetap, do którego dążymy, a dalej już co jest? Dalej już jest niebo, dalej już jest wieczność. I albo piekło. Trzeba to jasno powiedzieć. Śmierć, sąd, piekło albo niebo. To są cztery rzeczy, które na pewno nas spotkają.
I widzisz, trzeba więc mieć taką skoncentrowanie, wybierać chwałę Bożą. Wybieram to, co się, Panie Boże, Tobie najbardziej podoba. To, co jest dla Ciebie najważniejsze. To, co jest wspanialsze. Jedną sprawą jest modlitwa, drugą jest e, formacja duchowa, intelektualna, e, fizyczna też. Też relacje w rodzinie, w tym. A my widzisz, to jest ciekawe, to wszystko, co Ty robisz w życiu, możesz oddawać chwałę Panu Bogu. My czasem myślimy, o, idę na studia, idę do pracy, no, no idę ciągle, ciągle tak się wałkujemy. A to też możesz ofiarować. A też czasem trzeba wybrać wtedy. Bo czasem może być w pracy coś złego. Ale widzicie, tylko Bogu oddaję chwałę, a nie ludziom. Czcij swego Stwórcę, a nie marne stworzenie. A widzisz, to, co my robimy w życiu, trzeba robić tak, żeby oddawać chwałę Panu Bogu. Aby jak największa Jego chwała była, aby jak najpiękniejsza. A więc naprawdę tak żyć cnotą, no, żyć dobrem, czytać dobre rzeczy, podążać za dobrymi rzeczami, kochać je, adorować, podziwiać, walczyć za nie. Widzicie, to jest bardzo ciekawe. A więc nie marne stworzenie, nie tam Facebooki, YouTuby, no tu mamy kanał na YouTube, ale dobra, ale widzicie, jakieś tam nie wiadomo co, poklask ludzi, który jest bardzo szybki, marny, przemija, pieniądze tak samo. Dzisiaj masz, jutro ich nie masz. Tak jest niestety. Tak jest. Przez cały czas swego ziemskiego bytowania ucz się znosić gorycz, aby móc uczestniczyć w cierpieniach Chrystusa. A widzisz, oddawać chwałę Bogu. Znosić też tą gorycz. Czemu? Bo czasem się tak wydaje, a zrobię coś, więcej zarobię, czy tego, czy nie wiem, czy oddam mu coś za coś. Zamiast tak w ciszy, w spokoju przyjąć ten krzyż. Widzisz? Często my myślimy, a to tak oddam, tak, tak będzie lepiej. Właśnie przez cały czas swego ziemskiego bytowania ucz się znosić gorycz. Ten czas jest nam dany, to jest mały czas. Ile jest? Ja może nie wiem, będę żył jeszcze czterdzieści lat. Co to jest? To jest nic po prostu. Zaraz może połowa życia już będzie. I tyle. A zaraz śmierć. Za chwilę śmierć już jest. No wiecie, trzeba naprawdę tak mieć taką perspektywę. I co jest ważne właśnie, święci często dużo myśleli o śmierci. Myśl o śmierci, jak się dobrze na nią przygotujesz. Myśl o śmierci. Nie weźmiemy tutaj wiele tych rzeczy do nieba, nic. Trzeba właśnie bardzo tak dobrze na to spojrzeć, aby móc uczestniczyć w cierpieniach Chrystusa. A więc widzisz, to jest bardzo ciekawe, te cierpienia. Ta gorycz, jaką mamy często w życiu, jaką no, otrzymujemy, jaka nas yy, Przyprawia o mdłości, o trudności, ciężko, smutek często jest, gniew. Ciężko jest tak żyć. Widzisz, trzeba to umieć znosić, przyjmować ze spokojem i tak mądrze cierpieć. Jeżeli mądrze cierpisz, to mądrze zdobywasz to swoje zbawienie, bo mądrze to jest właśnie cierpieć z Chrystusem, razem z Nim, ofiarowywać się Jemu. Tak to trzeba robić. Słuchaj, pomóż nam, bez Ciebie sobie nie damy rady, a Ty możesz zostać podopiecznym Ojca Pio. To grupa, która otrzymuje piękne duchowe prezenty. Za nich co tydzień jest msza święta odprawiona. Taka sama msza, jaką święty Ojciec Pio odprawiał i inne wspaniałe rzeczy, jak chociażby i medalik można dostać, i obrazek poświęcony przez kapłana, a nawet poświęconą piękną trzydziestocentymetrową figurkę Ojca Pio. To wszystko dla wspaniałego tego grona tych ambasadorów tego kanału, którzy pomagają, żeby dalej dążyć. Samaria.